Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś walczył z morzem trudności, nie wiedząc, w jakim kierunku podążać? Życie może być trudną walką, a często wydaje się, że błogosławieństwa są zawsze poza zasięgiem. Ale co jeśli powiem, że istnieje droga do otrzymania Bożej łaski? W tym filmie odkryjemy siedem rodzajów ludzi, którzy przyciągają prawdziwe błogosławieństwo Boże. Przygotuj się na zrozumienie, że za trudnościami może kryć się wezwanie do pielęgnowania cnót, które dotykają serca Boga. Czy jesteś gotów przekształcić swój ból w cel i odkryć światło na końcu tunelu? Przyjdź do nas i otwórz się na możliwość życia pełnego błogosławieństw. Zależność od Boga jest centralnym tematem życia duchowego każdej osoby, która szuka błogosławieństw Bożych. Wyobraź sobie dryfujący statek, bez celu, pośród ogromnego oceanu. Bez kierownictwa i opieki kapitana łatwo może się zgubić. Podobnie, ci, którzy całkowicie ufają Bogu, wiedzą, że prawdziwy pokój i bezpieczeństwo pochodzą z Jego stałej obecności. Kiedy zachowujemy naszą wiarę i zaufanie do Niego, potrzeby, których potrzebujemy, zaczynają płynąć w nasze życie, otwierając drzwi do obfitości, którą często ignorujemy. Problem w tym, że martwiąc się nadmiernie tym, co nadejdzie, podważamy tę wiarę. To tak, jakby dodać dodatkowy ciężar do naszych serc, co sprawia, że oddalamy się od spokoju, który oferuje Bóg. Prosta praktyka, aby pielęgnować tę zależność, to codzienna modlitwa. Znajdź chwilę w swoim dniu, aby porozmawiać z Bogiem, wyrazić swoje obawy i wdzięczność. To nie tylko zacieśnia twoją relację z Nim, ale także przypomina ci, że nie jesteś sam w swoich zmaganiach. Możesz znaleźć pocieszenie i siłę w wersetach biblijnych, które mówią o zaufaniu i zależności. Na przykład Filipian godzina czwarta dziewiętnaście zapewnia nas, że mój Bóg zaspokoi wszystkie wasze potrzeby. To stwierdzenie jest zaproszeniem, abyśmy odłożyli nasze zmartwienia na bok i zaufali hojności Boga. Przyjmując tę zależność, zaczynasz dostrzegać, że błogosławieństwa są już wokół ciebie, czekając na to, aby zostały dostrzegnięte i docenione. Pokuta jest jednym z najpotężniejszych kluczy do odblokowania błogosławieństw Boga w naszym życiu. Refleksja nad naszymi błędami i niedociągnięciami prowadzi nas do uznania potrzeby zmiany. Ta praktyka przynosi nie tylko przebaczenie, ale także głębokie poczucie uwolnienia. Wyobraź sobie uczucie zrzucenia ciężaru z pleców. Dokładnie tak pokuta działa na naszą duszę, usuwając barierę grzechu, która oddziela nas od boskiej miłości. Pokuta to nie tylko żal za przeszłe błędy, ale także szansa na osobisty i duchowy rozwój. Kiedy uznajemy nasze niedociągnięcia, zaczynamy rozwijać prawdziwą współczucie dla innych, dostrzegając, że wszyscy jesteśmy w procesie uczenia się.
Propozycją praktyczną jest stworzenie dziennika pokuty, w którym możesz zapisywać swoje refleksje i modlitwy. To nie tylko pomaga przetworzyć emocje, ale także służy jako stałe przypomnienie o Twoim pragnieniu życia w sprawiedliwości i miłosierdziu. Co więcej, gdy się pokutujemy, nie tylko szukamy osobistej restauracji, ale także stajemy się przykładami pokory i miłości dla tych wokół nas. Współczucie, które rozwijamy, może objawiać się w małych codziennych działaniach, takich jak uśmiech czy słowo pocieszenia dla kogoś, kto zmaga się z trudnościami. Żyjąc z tym odnowionym sercem, stajemy się narzędziami pokoju, odzwierciedlając charakter Chrystusa. Pokora jest jednym z filarów, które podtrzymują życie pełne błogosławieństw. Kiedy patrzymy na życie Jezusa, dostrzegamy, że On jest największym przykładem pokory, jaki kiedykolwiek istniał. Nie przyszedł, aby być służonym, ale aby służyć. I to jest wzór, który wszyscy powinniśmy naśladować. Uznanie naszej zależności od Boga i życie zgodnie z Jego wolą pozwala nam doświadczać błogosławieństw, które dla nas przygotował. Kiedy jesteśmy pokorni, otwieramy nasze serca na przyjęcie uzdrowienia, prowadzenia i mądrości. Kultywowanie pokory może wydawać się trudne w świecie, który często ceni ego i samowystarczalność. Jednak ta postawa serca może przejawiać się w prosty sposób, jak uważne słuchanie innych lub przyznawanie się do błędów. Na przykład, zamiast zawsze starać się mieć rację w dyskusji, cofnij się na chwilę i posłuchaj, co druga osoba ma do powiedzenia. Ten mały gest nie tylko wzmacnia relacje, ale także uczy nas, jak doceniać perspektywę innych. Pokora zachęca nas do poszukiwania nauki i rozwoju. Ważne jest, aby pamiętać, że nikt nie ma wszystkich odpowiedzi. Czytanie książek o mądrości i słuchanie rad mentorów to praktyczne sposoby na rozwijanie tej cnoty. Otaczając się ludźmi, którzy stawiają nam wyzwania, by stać się lepszymi, podążamy drogą sprawiedliwości, a tym samym otrzymujemy błogosławieństwa, które płyną z tego szczerego dążenia. Pokora pozwala nam być bardziej otwartymi na konstruktywną krytykę. Zamiast traktować opinie jako osobiste ataki, możemy postrzegać je jako możliwości rozwoju. Wyobraź sobie artystę, który przyjmuje sugestie, aby poprawić swoje arcydzieło. Ta gotowość do nauki i dostosowywania się może prowadzić do jeszcze wspanialszych kreacji. W ten sposób pokora nie tylko przybliża nas do Boga, ale także otwiera drzwi do ciągłego wzrostu we wszystkich dziedzinach naszego życia. Dążenie do sprawiedliwości jest fundamentalnym aspektem życia chrześcijańskiego, które przybliża nas do błogosławieństw Boga. Żyjąc zgodnie z Jego słowem i traktując innych sprawiedliwie, odzwierciedlamy boski charakter w naszych działaniach. Wyobraź sobie świat, w którym wszyscy starają się być sprawiedliwi i uczciwi.
Jaką transformację to mogłoby przynieść? Kiedy podejmujemy decyzję, aby działać sprawiedliwie, nie tylko czynimy dobro, ale także tworzymy środowisko, w którym wszyscy mogą prosperować i być błogosławieni. Życie według sprawiedliwości nie oznacza jedynie przestrzegania zasad, ale także posiadania serca gotowego do robienia tego, co słuszne, nawet gdy jest to trudne. Praktycznym sposobem, aby włączyć to do naszego życia, jest wolontariat. Uczestnictwo w działaniach promujących sprawiedliwość społeczną, takich jak praca w schroniskach lub angażowanie się w inicjatywy na rzecz integracji, to potężny sposób, aby wprowadzać sprawiedliwość w życie. Dodatkowo, robiąc to, łączysz się z osobami, które podzielają tę samą wizję, a razem możecie wywrzeć jeszcze większy wpływ. Nie możemy zapominać, że dążenie do sprawiedliwości obejmuje także obronę uciśnionych i walkę z nierównością. Działając w ten sposób, stajemy się głosem dla tych, którzy często nie mają swojego głosu. Może to być tak proste, jak dzielenie się informacjami na temat sprawiedliwych przyczyn w mediach społecznościowych lub uczestnictwo w pokojowych protestach. Każdy mały krok w kierunku sprawiedliwości jest afirmacją naszej wiary w Boga, który kocha sprawiedliwość i prawość. Kiedy kroczymy tą drogą, otrzymujemy boskie nagrody, które płyną z życia poświęconego tej misji. Prawdziwe dążenie do sprawiedliwości wymaga także zaangażowania w integralność w naszych codziennych relacjach. Oznacza to działanie w sposób etyczny, nawet gdy nikt nie patrzy. Pomyśl o tym, jak małe działania, takie jak bycie uczciwym w transakcji handlowej czy przyznanie się do błędów pracy, mogą nie tylko inspirować zaufanie, ale także ustalać standard sprawiedliwości wokół nas. Te postawy, często uważane za nieistotne, mają moc przekształcania środowisk i wpływania na innych, aby robili to samo. W ten sposób dążenie do sprawiedliwości staje się stylem życia, w którym każda decyzja, którą podejmujemy, odzwierciedla nasze zaangażowanie w tworzenie sprawiedliwszego i bardziej równego świata. Żyjąc tą prawdą, przyciągamy błogosławieństwa Boże, które nagradzają tych, którzy zobowiązują się do czynienia dobra. Miłosierdzie jest jednym z najpiękniejszych atrybutów Boga i wzywa nas do odzwierciedlenia tej jakości w naszym życiu. Kiedy praktykujemy miłosierdzie, nie tylko okazujemy współczucie innym, ale również pozwalamy, aby nasze serca zostały oczyszczone i odnowione. Wyobraź sobie złamany dzbanek, który wymaga restauracji. Tak właśnie czujemy się, gdy nosimy w sobie urazy i żale. Jednak poprzez praktykowanie miłosierdzia jesteśmy w stanie doświadczyć prawdziwej wolności i pokoju, który pochodzi z czystego serca. Praktycznym sposobem na pielęgnowanie miłosierdzia jest przebaczenie. Przebaczenie komuś, kto nas zranił, może być jednym z najtrudniejszych wyzwań, ale również jednym z najbardziej wyzwalających. Pomyśl o sytuacji, w której czułeś się niesprawiedliwie potraktowany.
Teraz wyobraź sobie, że możesz uwolnić ten ból, oferując przebaczenie nie tylko innym, ale także sobie. To działanie nie tylko przynosi uzdrowienie, ale także otwiera drzwi do błogosławieństwa Bożego w Twoim życiu, jak stwierdzono w Mateusza pięć, siedem. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Ponadto czyste serce to serce, które stara się dostrzegać dobro w innych. Oznacza to patrzenie poza wady i uznawanie trudności, z którymi każdy się zmaga. Kiedy to robimy, rozwijamy bardziej łagodne i empatyczne spojrzenie, tworząc atmosferę pokoju wokół nas. Praktykowanie prostych aktów dobroci, takich jak wysłuchanie kogoś, kto potrzebuje się wygadać, czy pomoc przyjacielowi w trudnych chwilach, to sposoby na okazanie tego miłosierdzia w działaniu. Kiedy pielęgnujemy czyste serce, nie tylko zbliżamy się do Boga, ale także stajemy się światłem w życiu tych, którzy nas otaczają. Praktykowanie miłosierdzia zaprasza nas do spojrzenia poza siebie i dostrzegania trudności, z jakimi inni zmagają się na co dzień. Wymaga to gotowości do postrzegania ludzi w ich całości, włączając w to ich słabości i wyzwania. Kiedy staramy się zrozumieć okoliczności, które prowadzą kogoś do działania w określony sposób, zaczynamy łamać bariery osądzania i krytyki. Na przykład, wchodząc w interakcję z kimś, kto zmaga się z gniewem lub rozpaczą, możemy przypomnieć sobie, że wszyscy jesteśmy niedoskonałymi istotami w poszukiwaniu miłości i akceptacji. Ta zmiana perspektywy nie tylko przekształca nasze interakcje, ale także czyni nas bardziej otwartymi na łaskę i miłosierdzie, które Bóg nam oferuje. Działając z współczuciem, stajemy się narzędziami uzdrowienia, pozwalając miłosierdziu Boga płynąć przez nas i przynosząc błogosławieństwa nie tylko do naszych żyć, ale także do żyć tych, których dotykamy. Pokojowcy to ci, którzy wyróżniają się w świecie pełnym konfliktów i nieporozumień. Bóg wzywa nas, abyśmy byli agentami pokoju, szerząc harmonię i pojednanie w naszych relacjach. Wyobraź sobie, że wszyscy staramy się rozwiązywać nasze konflikty z miłością i zrozumieniem. Prawdziwy pokój to nie brak problemów, ale zdolność do znajdowania rozwiązań i budowania mostów tam, gdzie wcześniej były podziały. Ta misja promowania pokoju nie tylko wzbogaca nasze życie, ale także przyciąga błogosławieństwa Boże. Aby stać się pokojowcem, kluczowe jest pielęgnowanie umiejętności komunikacji. Obejmuje to umiejętność aktywnego słuchania, unikania przerywania i naprawdę interesowania się tym, co druga osoba ma do powiedzenia. Kiedy jesteśmy gotowi słuchać, często udaje nam się rozładować napięcia i znaleźć wspólny grunt. Ponadto nie należy lekceważyć mocy przyjaznego gestu. Prosty uśmiech lub słowo otuchy mogą odmienić dzień kogoś i zapoczątkować cykl pokoju. Innym praktycznym sposobem na promowanie pokoju jest angażowanie się w inicjatywy, które dążą do pojednania w społecznościach i między różnymi grupami. Udział w dialogach międzyreligijnych lub wydarzeniach mediacyjnych to przykłady tego, jak możesz działać jako pokojowiec. Kiedy zobowiązujemy się do szerzenia Ewangelii pokoju, podążamy za przykładem Jezusa, który zawsze dążył do odbudowy relacji. A robiąc to, błogosławieństwa Boże manifestują się w naszym życiu, nie tylko poprzez wewnętrzny pokój, ale także w naszym otoczeniu i relacjach. Bycie pokojowcem wymaga ciągłej gotowości do nauki i rozwoju. Oznacza to otwartość na nowe perspektywy i gotowość do postawienia się w sytuacji drugiej osoby, nawet gdy opinie się różnią. Pielęgnując tę empatię, jesteśmy w stanie dostrzegać poza naszymi własnymi frustracjami i znaleźć rozwiązania, które przyniosą korzyści wszystkim zaangażowanym. Pomyśl o ostatnim razie, gdy miałeś nieporozumienie. Gdybyś zamiast upierać się przy swoim punkcie widzenia, spróbował zrozumieć pozycję drugiej osoby, wynik mógłby być znacznie bardziej pozytywny. Ta umiejętność spojrzenia na sytuację z hojnym sercem i duchem gotowym do dialogu nie tylko promuje pokój, ale także inspiruje innych do robienia tego samego, tworząc efekt dominy harmonii i zrozumienia w relacjach wokół nas. Teraz, gdy poznałeś rodzaje ludzi, których Bóg błogosławi, czas na refleksję. Jak możesz zastosować tę wiedzę w swoim życiu? Jakie postawy możesz przyjąć, aby bardziej zgadzać się z tym, co Bóg ceni? Pomyśl o zmianach, które możesz wprowadzić, o małych działaniach, które mogą mieć potężny wpływ. Jeśli jesteś gotów, aby przemienić swoje życie i przyciągnąć błogosławieństwa, których tak pragniesz, nie wahaj się. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby kontynuować naukę o tym, jak żyć zgodnie z wolą Boga. Chodźmy razem w tej podróży wzrostu i przemiany.